Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku, moi kochani, chciałbym zaprezentować przesyłeczkę z Toppsa angielskiego. Zamówiłem sobie zestaw startowy, gdyż w nim wszystkie karty są na checkliście. Jeżeli chodzi o nasz niemiecki zestaw, tam brakowały pojedyncze właśnie karty Klub 100 i tak dalej, które tylko są w Anglii. Dlatego stwierdziłem, zamówię sobie zestaw startowy angielski i tam będzie wszystko wyszczególnione. Niestety trzeba płacić cło, moi kochani. Tutaj macie opłata. Także no niestety, zawsze zamawiając w Anglii, jak przychodzi paczuszka, list czy cokolwiek, to trzeba zapłacić cło. No i w tym zestawie z mega zestawem startowym mieliśmy trzy saszetki luźne plus limitka Blue z Kevinem De Bruyne. Mam już go, bo zamawiałem też właśnie na niemieckim Toppsie ten zestaw, ale tak jak mówię, żeby mieć angielski zestaw startowy z całą checklistą, też sobie to zamówiłem. Inaczej to wygląda aniżeli u nas. To jest takie bardziej pudełko. I co my tutaj mamy w środku? 3 limitki, czyli jest to samo. 4 karty taktyczne, jedna apka, dwie paczuszki w środku, album, checklista i plansza do gry, czyli normalnie powinno być to samo. Dopiero później, jak już będziemy mieli album, to wtedy zobaczycie tą różnicę. Widzę, że to dość mocno jest sklejone, więc ja to chyba zrobię inaczej i otworzę, moi kochani, nożykiem. Chyba że tutaj, o, tu dało radę. O, mamy to. Jestem ciekaw, czy album jest gruby, więcej stron, czy tak jak u nas będzie taki sam tym razem. Tu mamy całą zawartość. Pusto, pusto. Dwie saszetki zwykłe i jedna tutaj właśnie z tymi limitkami i kartami taktycznymi. A album, moi kochani, prezentuje się następująco. Tutaj mamy wkładkę i możecie tutaj zobaczyć na dole właśnie. Tego nie ma u nas, bo jest 5 kart ekskluzywnych Klub 100 tylko w Anglii. W tych sklepach można trafić Schmeichela, W. Smith, Robertson, Wekop, Asda Rodri, Gakpo Sainsbury i Cristiano Ronaldo w Tesco. Tak więc, moi kochani, Inaczej to troszeczkę wygląda. Jest to bardziej takie matowe też. Dlatego ja będę sobie wkładał karty do albumu angielskiego, że tak powiem. Tutaj mamy książeczkę, planszę do gry i zaraz zobaczymy, ile stron tam jest. Plansza chyba taka sama, tylko oczywiście w języku angielskim. No i książeczka. Książeczka raczej będzie podobna, tylko język zmieniony. O, tutaj mamy dodatkowo te karty Klub 100 zaprezentowany, 5 sztuk jest. Tutaj produkty jakie są, plus te właśnie karty Klub 100 w tych multipakach. No i pozostałe strony mniej więcej tak samo wyglądają. No i popatrzmy, jak album wygląda. No wcale nie jest dużo grubszy, więc album jest chyba identyczny jak nasz. Tak myślę. Więc tylko wkładki będą inne z kompletem wszystkich tutaj kart. Dlatego ja sobie te wkładki włożę do albumu. A teraz, moi kochani, otworzymy saszetki, które w środku były i przyszły do mnie, bo w zestawie, który zamówiłem, był starterpack, 3 luźne saszetki i karta Blue Eyes z Kevinem De Bruyne. Taka była zawartość tego zestawu bundle. Ok, lecimy z saszetkami z zestawu startowego. I kogo my tutaj mamy? Olsena, Goodale, Tchouaméni Hero, Francja. Następnie Van Dijk, kapitan Holendrów. Graduated Gem, Vipotnik w kolorze fioletowym. Kastań, Bożenik i Gazdag. Ok. Druga saszetka z zestawu startowego. I mamy tutaj Cyrina, następnie Konate, kapitan Węgrów Szoboszlai, Golden Goal Scorer Arnautowicz z Austrii, Graduated Gem Chloużek, Czechy, legenda Hiszpanów Xabi Alonso, Giasula z Albanii i Porteus, Szkocja. I teraz ta saszetka Z limitkami. Mamy jedyneczkę. Wszyscy zawodnicy, którzy są na saszetkach, na checkliście tutaj na całej stronie, czy na zestawach startowych. Następnie ta ekskluzywna apka. Do tego Ronaldo na limitce. Euro Elite. Wonderkid Bellingham. No i cztery karty taktyczne. Referee card, VAR card, Agent card i Injury card. No i teraz trzy saszetki, które luzem jeszcze dostałem. Bellingham, Anglia. Golden Goal Scorer Højlund z Danii. Kapitan Stanciu, Rumunia. Ricardo Rodriguez, karta Crystal, Szwajcaria. Scalvini, Graduated Gem, Włochy. I mamy kartę Black Age Edition Harry Kane. Mamy Kane'a. Pięknie. Do tego Brozovic i Lang. O, coś tutaj będzie, moi kochani. Sesko, Hero, Słowenia. Dalej kapitan Austriaków Alaba. I mamy Sabitzera. Sabitzer na shieldzie, Austria. No pięknie. Graduated Gem Zaire Emery. Fioletowy kolor. Gnonto, Itten i Söyüncü. No i zostaje ostatnia saszetka. Cerin na bazóweczce. Golden Goal Scorer Højlund. Stanciu, kapitan Rumunów. Graduated Gem Scalvini, Włochy. I jeszcze legenda, mamy Kumana z Holandii. Następnie Bajrami, Doku i Gündogan. A więc, moi kochani, mamy tutaj kilka fajnych karteczek. Klub 100, przepraszam, Klub 100 Black Age Edition Harry Kane. Dalej Sabitzer na shieldzie. Limitka Blue z Kevinem De Bruyne. Ronaldo, Bellingham. Więc bardzo fajne trafy. No i ten zestaw startowy, który, tak jak mówię, ma wszystko na checkliście spisane, nawet te ekskluzywne karty Klub 100, dlatego taki album sobie zrobię z tymi wkładkami angielskimi. Ok, moi kochani, to tyle na odcinku. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!